Jezus przemówił do tłumów i do swoich uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów, lubią zaszczytne krzesła na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabi. Ale wy nie pozwalajcie nazywać się rabi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Moi kochani, ten fragment z Ewangelii Świętego Mateusza wywołuje wiele różnego rodzaju nieporozumień. Bo jedni traktują ten fragment bardzo dosłownie, że nie należy na nikogo mówić nauczycielu, ojcze, ani mistrzu. Inni zaś korzystają z tego i później źle się o nim mówi. Na przykład do zakonników zwracamy się per ojcze, a tutaj jest powiedziane, że nie. Pod tym słowem rabi kryje się nauczyciel. Do wielu mówimy nauczycielu, a może niekoniecznie w kościele, ale przecież w świeckim życiu wielokrotnie do różnych ludzi mówi się mistrzu. Mistrz sportu, mistrz jakiegoś fachu. Żeby jeszcze bardziej tutaj zrozumieć przesłanie Pana Jezusa, trzeba sobie uświadomić, że święty Paweł mówił o sobie ojcze i wręcz domagał się tego. Mówił, że niewielu jest ojców i że on jest właśnie ojcem tych, którym głosił Ewangelię, których zrodził przez głoszenie Ewangelii. I to ojcostwo świętego Pawła jest widoczne w tym, że głosi im dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie, ale także robi to ofiarnie, czyli podejmuje cierpienie, które się z tym wiąże. Jego głoszenie Ewangelii było często wśród prześladowań. I wydaje się, że lepsze rozumienie słowa Jezusa Chrystusa, naszego Pana, jest wówczas, kiedy byśmy uchwycili, że chodzi raczej tutaj o to, by unikać pustych tytułów, ale ażeby rzeczywiście być gorliwym ojcem, być dobrym nauczycielem i być mistrzem dla innych ludzi. Nie po to, żeby nas czcili i szanowali, ale po to, ażeby osiągnęli Królestwo Boże. Nauczać ich dobrze, rodzić ich do wiary i być dla nich przykładem. Na to właśnie zwracajmy uwagę, nie tylko wówczas, kiedy będziemy według takich tytułów się do kogoś zwracać, a żeby każdemu, komu należy się szacunek, ten szacunek oddać. Ale jeszcze bardziej doszukujmy się prawdziwych autorytetów w Chrystusie, tak żeby w tym, który nas naucza, tym, który nas rodzi i tym, który jest dla nas przykładem, byśmy dostrzegali prawdziwego Pana i Jemu przede wszystkim oddawali cześć w duchu i w prawdzie. Panie Jezu, daj nam światłe oczy serca, abyśmy widzieli Ciebie w tych, którzy są nad nami, nauczycielami, ojcami i mistrzami, a także w ubogich. Niech Was Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.